Codziennie zanim pójdziesz spać, o czystość ząbków trzeba dbać, więc weź szczoteczkę i pastę też, wyciśnij troszeczkę i przygotuj się. Od góry szczotkuj ząbki swe, od dołu także umyj je, na zewnątrz, no i w środku też, bo piękny uśmiech na pewno mieć chcesz. Szczotkuj, szczotkuj ząbki swe, niech szczoteczka twa dokładnie czyści je. Poszczotkowany
Główny partner medialny Polsat jimjam.